Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobrerowery kropka p l. Zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj poniedziałek, czyli tradycyjnie już na naszym kanale podsumowanie tego, czego możecie spodziewać się w najbliższym tygodniu. W tym tygodniu jak zwykle będzie troszkę poradników, będzie też test. Pokażę Wam nowego Crossa Level B osiem na rok dwa tysiące siedemnasty. To bardzo ciekawy rower, bardzo mocna rewolucja, jeżeli chodzi o B osiem, bo na pokładzie tego roweru znajdziemy już w tym roku między innymi RockShoxa Rebę czy napęd Shimano S L X, więc bardzo mocna rewolucja, jeśli chodzi o najwyższy aluminiowy model roweru górskiego w krosie. Poza tym będzie poradnik. Postanowiłem w tym tygodniu odświeżyć nieco temat związany z wyborem wielkości kół w rowerze górskim. Na naszym kanale znajdziecie poradnik sprzed bodajże dwóch lat, który jeszcze uwzględnia w wyborze koła dwadzieścia sześć cali. Stwierdziłem, że biorąc pod uwagę również i moje doświadczenia z ostatnich dwóch lat, jak i generalnie rewolucję, która się na rynku odbyła, o kołach dwadzieścia sześć cali trzeba będzie już zapomnieć. Za to trzeba będzie uwzględnić nowe tendencje, czyli koła plus. Powiem Wam, dla kogo które koła będą lepszym wyborem, przy jakiej jeździe które koła wybrać, jakie są ich plusy, jakie są ich minusy. Generalnie sobie znowu o kołach porozmawiamy. Oprócz tego jakaś niespodzianka, myślę, że będzie to czas na podsumowanie testu produktów, które testowałem przez całą zimę, które troszeczkę już przeszły. Niektóre są nieco sfatygowane, pokażę Wam parę elementów, zwłaszcza odzieży, bo mogą się Wam przydać również w tym okresie wiosennym, bo jak widać, wiosna jest piękna, jesteśmy właśnie w Puszczy Niepołomickiej pod Krakowem. Warunki do kolarstwa przełajowego, do, do jazdy na rowerze gravel wręcz idealne. Cieszymy się słońcem, temperatura około piętnastu stopni, więc w końcu taka prawdziwa, mam nadzieję, wiosna, która pozwoli nam nagrać dużo nowych, ciekawych materiałów, przetestować dużo nowych, fajnych rozwiązań. Tradycyjnie oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Jest Was coraz więcej, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Bardzo też aktywnie reagujecie na filmiki, jest coraz więcej polubień, udostępnień. Zachęcam Was również do odwiedzenia naszego Facebooka, bo tam jest bardzo dużo interakcji, tam możecie mieć wpływ na to, jakie filmiki tutaj widzicie, możecie decydować, który filmik się w danym momencie pokaże i wiele więcej. Oczywiście zachęcam Was również do odwiedzenia naszego Instagrama. Fotki z dzisiejszego treningu oczywiście również na Instagramie Dobre Rowery się znajdą. No i tradycyjnie oczywiście na końcu zachęcam Was do odwiedzenia mojej Stravy, gdzie zapisuję wszystkie treningi. Tam też są wrażenia z jazdy na różnych modelach rowerów, bo to, to znaczy te rowery, które testuję, oczywiście znajdują się również na Stravie. W podsumowaniach, w treningach zobaczycie, jak one sprawdzają się w praktyce. Do zobaczenia już w środę, w środę o dwudziestej pierwszej. Pamiętajcie, że widzimy się także w piątek oraz w niedzielę o tej samej godzinie.